Dzień dobry wszystkim, piątkowy poraneczek i dzisiaj zaczynamy kolejny dzień, kolejne zmagania. Dzisiaj taki dzień bardziej gospodarczy, dzień porządkowy i zaczynam od obrządków. <laughs> Kończę obrządki sobie po śniadaniu. Jeszcze przed śniadaniem chciałem, żeby jałówki sobie wyjadły resztki i im na czysto pozgarniać i dopiero nawozić świeżej, także przetrzymałem je przez te śniadanie, przez tą pół godzinki, godzinkę, żeby powyjadały resztki z poprzedniego wożenia i pozgarniałem. Można wozić. Ogólnie jeszcze dzisiaj muszę odkryć kiszonkę z kukurydzy i jedną pryzmę z trawą. Troszeczkę, żeby na weekend mieć spokój. Nie wiem, czy jutro i drugiej pryzmy z trawą nie będę musiał odkrywać, tak to łakomczuszki zajadają. No i powoli, powoli niech się dziewczyny szykują na przeprowadzkę. Jeszcze muszę podjechać do majstrów, podwieźć im poidła i dogadać się z tymi bramkami. Może jakiś by patent podpowiedzieli, czy by chcieli pomóc zamontować, to by było zawsze szybciej, bo teraz taki okres żniwny, gdzie tej pracy jest multum, a ja bym chciał je po prostu jak najszybciej stąd przesiedlić, żeby sobie roboty, nie ukrywam, ująć na żniwa. No to brzmi paradoksalnie, że tam przewieźć, daleko jeździć, ale roboty będzie mniej. Bo tutaj to jest, no powiem wam, ciasnota niesamowita. Do tego w połączeniu z tymi klatkami, które trzeba widłomanem wyrzucać, to nie brzmi to fajnie. No i jeszcze do tego te żywienie. Teraz, o widzicie, nawozić tej kiszoneczki, to też się schodzi około pół godziny do tej obory. Tamtym to przy okazji do Betlejemki czy coś się gdzieś jedzie, kostkę podwiezie. Szczególnie jak ładuję paszowóz, to lubię sobie na powrocie wziąć kosteczkę, podwieźć do Betlejemki, czy też tutaj zasuszonym. I tak jakoś to się przy okazji robi, ale tutaj to już jest za dużo tego wożenia, żeby to ogarnąć tym przy okazji i no po prostu jeszcze ten obornik zgarniać, wyciągać. Aj, to jest multum roboty, jednak w kojcach, powiem wam, na luzie to jest dużo łatwiej. Nikt mi nie powie, że jest inaczej. Jeszcze jak dobrze pójdzie, to tam Na trzy tylko będą podzielone, ten duży kojec zostawię niepodzielony może na te jałówki do zacielenia i cielne przebadać trzeba, coś jakoś posegregować. Nie wiem, jeszcze zobaczę, bo chciałbym go zostawić na długość całego, bo wtedy bym sobie z tyłu belkę wtoczył, tak jak tu w Betlejemce, 10 minut i pościelone. A tak, nie mając ścielarki, jak będzie podzielony, to trzeba będzie najpierw w jednym kojcu nanosić, później w drugim i to będzie się tak śmieciło wszędzie. Zobaczymy, zobaczymy. To będzie, jest wiele opcji, pomysłów. Jakiś się tam na pewno wybierze, żeby to było jak najszybciej i najmniej pracochłonnie. Można robić tak, że po prostu do przegrody podtoczyć belę i resztę przerzucić do następnego kojca i rozrzucić. Też takie ścielenie by głupie nie było, tak więc jakoś będziemy tam sobie radzić. Najważniejsze, żeby zakończyć ten remont. Już jak widzieliście, on jest naprawdę na finiszu. Teraz tylko dodatki. Dzisiaj tam mieli ściany myć, szykować do bielenia, gdzieś tam tynk dołożyć, gdzie brakuje. I zacznie to po prostu już wyglądać. Poidła podwiozę, to też w wolnej chwili w międzyczasie będą już wodę prowadzić. Więc jak już te będą etapy ogarnięte, to już pójdzie jak spłatka. Elektryk też myślę, że w dzień, góra dwa to ogarnie. No i najgorsze te przegrody, wygrodzenia, ale wiecie, już takie tematy to do zrobienia. I jak już tam się bydło zainstaluje, to już będzie z górki. No to jak dzień gospodarczy, to nie mogło zabraknąć oczywiście pompowania gnojowicy. Idę tam mieszadełko włączę, niech się trochę przemiesza. Zabiorę opony z tamtej kiszonki. Biorę się za tamtą. Także dzisiaj dzień jak w kołowrotku. Będę się kręcił i kręcił wokół komina, a roboty nic nie będzie widać. Standard.
No tam pierdolisz pan.
A few moments later.
No i witam po dłuższej przerwie dzisiejszego dnia. Powiem wam, że taki był zapierdziel, że nie było czasu i nagrywać. Jak się wziąłem za porządki, wpadło wsparcie, to wykorzystałem i efekt jest niesamowity. Ogólnie pomocnik dzisiaj był, obornik wyrzucał, ale jeszcze się zaoferował, że pomoże i zrobiliśmy porządek tutaj za silosami. Wszystkie tutaj dechy wyjechały z budowy, śmieci, odpadki. Także Już ogarnięty trochę plac, chciałem tu posprzątać po prostu, żeby jak przyjdą żniwa, mieć gdzie zawrócić z przyczepami, cofnąć, gdzieś podjechać tegoś mego. Zawsze jak trochę luźniej, mniej tego badziewia, to lepiej. Ogólnie to tylko folia została z tego silosu, bo ona pójdzie na ściany, więc ona niech sobie leży, jej nie wywoziłem, nie będzie przeszkadzać. Woreczki z kamyczkami do okrywania też tutaj pod ręką, zamiatarka tam w rogu schowana i wszystko jest ok. Można będzie spokojnie się brać tutaj, jak wyschnie, tylko kiedy to wyschnie. I troszkę piasku ponawozić, o szczególnie te dwa dołki zarzucić. A tam to już pod szambem to jak cię mogę, aby dojazd do szamba był najważniejszy. To na drugi etap inwestycji tutaj poutwardzać. To będzie fajne miejsce na rękawy, na wszystko. Także przyda się kawałek tutaj takiego placu utwardzonego. Ale to wiadomo, no nie wszystko na raz. Na ten rok to i tak jest, powiem wam, że ambitnie zaplanowane, bo te dwie obory przerobić to też kapitału wchłonie, nie ukrywam. A też nie chcę, kurde, wszystkiego ładować i ładować bez końca w tę gospodarkę. Też trzeba troszeczkę groszy mieć, jakieś rezerwy zapasu, bo to różnie może być, się trafi jakaś okazja i co? Jak bez grosza, to nie skorzystam. Także teraz idę, przyczepiam zestaw do nawozów i jak się ogarnę wcześniej, to może będzie jeszcze ten mocznik dzisiaj rozsiany, może. Rozsiewacz odczepiony, ale powiem wam, że mój autyzm nie pozwoli mi spokojnie żyć, jak nie umyję ciągnika przed stawieniem posiewem nawozów. Nieważne, że w rozsiewaczu nawóz, resztka została, ale co tam? Ciągnik trzeba umyć. <laughs> Każdy ma swoje jakieś tiki. Nie, ale tak na poważnie, zaraz będę siał, to bez sensu to myć. A ciągnik się ubłoci, już chcę go wstawić przed żniwami, niech będzie jak ta lalka. No, także działamy. Tak samo i tamten porządek, to powiem wam, że to na tej samej zasadzie, że to mi spokoju nie dawało. Ale jak zrobiłem, to w końcu jakiś tam oddech jest i mogę spokojnie ruszyć dalej, tak? Dobra, żarty się skończyły. Chmura nad głową, to trzeba jechać biegiem, posypać kukurydzę mocznikiem. Bo cholerka, jak tego dzisiaj nie zrobię, to już nie zrobię wcale, bo ona jest taka duża, że kilka dni odwlec i już po prostu nie wjadę, także można powiedzieć na ostatni gwizdek wszystko robione. Ale jak to już zamknę, to wam mówię, do żniw bajlando. Chyba że lucerna wyskoczy wcześniej, czy sianokosy, no to zależy od pogody, co tam wyniknie. Ale już takie inne rzeczy poobrabiane, tak? Teraz już zostanie tylko zbiór i nic więcej. Więc można będzie spokojnie ten tydzień poświęcić na przegrody na drugiej filii. Wszystkie bramki, wygrodzenia już dzisiaj. Ojczulek pojechał teraz właśnie pomierzyć sobie słupy, żeby robić uchwyty. I to dość fajny, ciekawy sposób, także najprostszy, tak? Także będziemy sobie powoli tutaj dłubać w tym temacie. Jak przyjedzie, to się dopytam, czy tam już bielili, czy tylko myli dzisiaj, czy już nic nie zaczynali. Jak to tam sprawa wygląda. I też zastanawiam się, czy po pszenżycie też nie zasiać jakiejś mieszanki nurskiej plus, czy mieszanki nurskiej premium z roślin szybko rosnących, tylko szybko rosnących, żeby jeszcze troszeczkę tej bazy paszowej podciągnąć, bo i tak muszę poplon posiać i tak, to jakby taki mek zrobić, to bym może nie musiał więcej gruntów ornych poświęcić na użytki zielone. Więc bym znowu jakiś tam zapas paszy sobie wskoczył, to znaczy wskoczył, bo jest zapas paszy już, tylko ja bym go sobie utrzymał, tak? Takie mam w głowie myśli niecne. O, tutaj kukurydza w ekologii, zobaczcie, bez oprysku na chwasta, gdzie niegdzie chwast przygłuszył, ale można powiedzieć na 70-80% dała radę, także jestem pod wrażeniem odporności tej rośliny. Popatrzcie u mnie, gdzie, jakie ja mam szczęście, gdzie kawałeczkiem niedopryskana kukurydza od chwasta, tam już jej nie ma, zagłuszyło. A tutaj zobaczcie. No. Więc widzicie, czasami mniej wyjebana będzie ci dane jest jak najbardziej słuszne. O, już zaraz dojeżdżamy na pierwsze pole.
Te mniejsze, ale na nim będzie od cholery kręcenia. Zresztą na tamtych też. Pamiętacie te nierównomierności, te wszystkie wielokąty, poprzeczki i inne dupereleczki, zawijasy, to aż mnie to przeraża. Na szczęście to tylko nawóz, jak gdzieś nie doleci, jak się gdzieś nałoży, też nic wielkiego nie wyniknie. A, tutaj takie dwa paski niekoszone, widzicie? Tu jest ciekawa historia, bo ja to miałem w dzierżawie, no wziąłem, bo wziąłem, tak? Bo musiałem, kupując tam pole, musiałem też to wziąć dzierżawę, żeby emeryturę mógł właściciel pobierać, żeby mu tam nie przekroczyło hektara, bo tam w siedlisku miał troszeczkę i żeby nie przekroczyło, to musiałem to wziąć. Pomarł się właściciel i jego żona przejęła to i chciała tutaj za to czynsz dzierżawny. Ja mówię, no jak tak, to ja nie muszę tego dzierżawić. No i zaczęła szukać, przecież to takie areały, to zaczęła poszukiwać chętnego, który to weźmie. No i widać, jak to się skończyło. <laughs> Także ja jestem zadowolony, bo mam kłopot z głowy. Także cóż, wjeżdżamy w kukurydzę. Tak jak mówiłem, ostatni moment na to, aby tutaj się rozliczyć z mocznikiem. Fiu, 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 najładniejszą muszę pognieść, ale tak. Jest tu pewien myk, bo mi nie domyka jedna zasuwa, jak takie nawozy, jak mocznik, saletra, to w dalsze trasy to jednak muszę zamykać tą regulację wysiewu i wtedy jest ok. Dobrze. Coś mniej więcej, ale zobaczcie, z inhibitorem, żeby nie było, że ja tam na pałę sieję. Jakiś tam mocznik dziwny. Nielegalnie. Wszystko 100% legalnie. Nie wiem jak na tamtej działce, bo dawno nie byłem. Ale tutaj zobaczcie, jest mocno zróżnicowana kukurydza. Z tego względu, że część późno powschodziła i ona jest dużo mniejsza. Ale myślę, że mocznik wyrówna. Nie wiem, czy nie za cienko sypie. Coś to tak. Kurwa, chyba w rządki nie trafiłem i gniecie. Piorun jasny. Będzie ścieżka technologiczna.
Ładna tu miejscami jest kukurydza, nie można powiedzieć. Trochę za blisko miedzy, no ale cóż, źle skręciłem, źle mnie poprowadziliście. To jest wasza wina. <laughs> A tutaj to całkiem późno poschodziło, ale to ma swoje plusy, bo bezstresowo sobie nawijkę zrobię. Ale tu wygniotłem, ja pierdzielę. Nie, to nie jest ciągnik do takiego podsiewania. Z przykrością muszę to stwierdzić. Niestety, ale nie. John Deere na tym wąskim rozstawie dużo lepiej pasował jak to. No, ale już nie będę kół obracał dla 5 hektarów kukurydzy. Patrzę, że mogłem ominąć tu mocznik i nie rzucać, ale jak się chce mieć najładniejszą kukurydzę we wsi, no to presja jest ogromna.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Powiem wam, ręce opadają, ręce opadają, co ja odstawiłem. A na cóż mnie tu było jechać i sypać? Ja tu więcej nagniotłem. Chyba jak pożytku zrobiłem, bo to sklina idzie, jeszcze droga przez skos i te section control w nurze, to powiem wam, działa jakby chciało i nie mogło i albo leciało mocznikiem na drogę, albo drugą stroną niedosiane było i tak cholera wie co to robić, ale może jeszcze tak tragicznie nie namielone, no. Całe szczęście, że ta kukurydza duża, a tu tylko na tym rogu to namielone. Duża to zaraz nie będzie widać, kurde, tej maniany odstawionej, ale powiem wam, że ta chytrość moja to mnie czasami przeraża i obawiam się, do czego ona dalej doprowadzi, bo już czasami to naprawdę przekombinowuję. Tak jak w tym przypadku, dobra. Może na drugiej działce będzie ładniej i nie będzie tyle pierdoletów. Sobie humor poprawię.
Powiem wam, że jest taka pizdeczka, bo przez te deszcze powymywało ślady ciągnika z opryskiwaczem. I za cholery nie mogę odnaleźć, które to były ścieżki. Żeby to było siane na GPS-ie, wtedy rozstaw międzyrzędzi byłby wszędzie taki sam. A jak się sieje z ręki, to jak się nie wjedzie w ten ślad po siewniku, to jest pizdeczka, jak gdzieś tam skręciło się i troszkę się zwężyła ścieżka. Ale tutaj to jest, powiem wam, petarda kukurydza. Co nie zmienia faktu, że dupy dałem, że tu przyjechałem. To było bez sensu już taką kukurydzę. Szona jest za wielka. Ale to się patrzyło na tamtą przy drodze, a tutaj nikt nie zaglądał. A to sobie rosła jak w buszu jakimś. Ale nic, no jak już jestem z tym łącznikiem, to wypadałoby wysiać. Co będzie, niech będzie. Nic nie powiem, powiem wam, że nic nie powiem. Albo powiem. Z jednej strony się siewnik zapchał, jedną stroną siał.
A kto kierowcą kurwa jest?
Ale już nie mam czasu poprawiać, bo na strzyżenie jestem umówiony, także spierniczam i co będzie, to będzie, a resztę jutro z rozsiewacza rozsypię gdzieś na łąkę. I mam to w głębokim poważaniu. Trudno. Będzie najwyżej właty, będzie eksperyment. Pół pola podsiane, pół nie. Boże kochany, co mnie podkusiło tu jechać? Ja nie mam pojęcia i się zastanawiam obecnie, ale czarno to widzę. Czarno efekt widzę tej roboty. A niech to diabli, powiem wam. Miałem se humor poprawić, owszem, kukurydza ładna. Kukurydzą sobie poprawiłem humor, ale tą robotą spieprzyłem sobie totalnie i nie ma co tutaj, nie wiem, ciągnąć tego vloga, jak dzisiaj mi nie idzie nagrywanie kompletnie dobrze, chociaż trochę w ciągu dnia tej roboty poszło. Bo obornik wyrzucony z kojców, troszeczkę te jałówki posegregowane, troszeczkę między kojcami poprzestawialiśmy. Porządek.
Ze silosami po budowie wreszcie zrobiony, jak się należy. No. A na koniec troszeczkę nie wypał. Także takie podsumowanie dnia. Już nawet nie mam czasu zajechać tutaj, bo zobaczyć w oborze, co się wyprawiło. Będę miał po prostu wiadomości z pierwszej ręki z tego, co się stało, ale widzę chyba, kurde, bielone było. Coś jakby wokół drzwi takim świeżym wapnem zalatywało. Nie wiem, być może. O, także o, stoi druga filia. Już powoli zbliżamy się do zasiedlenia. Tyle.